Wychowałem się w skromnej, wielodzietnej rodzinie na ulicy Kolejowej w Krośnie. Ulicy, którą widzicie na co dzień w waszych miastach, na której zazwyczaj nie ma kawiarni, placu zabaw, takiej, przy której stoją zaniedbane budynki. Widziałem, jak wiele osób zostało pozostawionych samym sobie już na początku transformacji. Tak być nie musi. Ostatnio byłem w moim rodzinnym mieście i zauważyłem niesamowity potencjał wśród ludzi. Wiem, że wielu z was, tak jak ja, nie ma na kogo głosować. Wiem, że jesteście tak jak ja rozczarowani słabością opozycji i wkurzeni odbieraniem nam naszego państwa przez obecną władzę. Mam nieodparte wrażenie, że politycy w Polsce koncentrują się na krytyce siebie nawzajem. Nie widać pomysłu ani wizji przyszłości. Rządzący lubią mówić o Polakach, a tak naprawdę z naszym głosem wcale się nie liczą. Musimy stworzyć kraj dla wszystkich, Polskę bez niszczących nas podziałów. Powiecie, że to niemożliwe. Ale ja już wiem, że mogą być wspólnoty, w których rządzący są zawsze blisko mieszkańców i wychodzą poza wąskie urzędnicze okienko, które są dobrze zarządzane. Tak jest w Słupsku. Jeżdżąc po Polsce, słyszałem od was dużo rozgoryczenia, ale słyszałem również wasze pomysły rozwiązywania problemów. Polska jest dobrem wspólnym. Musimy ją zatem uzdrowić. Dlatego podjąłem decyzję, że nie będę kandydował w kolejnych wyborach na prezydenta Słupska. Czas zacząć pisać nowy rozdział. To trudna decyzja. Ale gdybym odszedł ze stanowiska po wyborach samorządowych, a przed zakończeniem kadencji, partyjny komisarz przejąłby władzę w moim ukochanym mieście. Nie mogę na to pozwolić. Byłoby to przede wszystkim nielojalne wobec mieszkanek i mieszkańców Słupska, którzy dali mi szansę zostać prezydentem miasta i tak wiernie kibicowali mi w naszej wspólnej pracy. Zostawiam Słupsk w dobrych rękach. Przez ostatnie cztery lata moją najbliższą współpracowniczką była Krystyna Danilecka-Wojewódzka, wiceprezydentka miasta. To doświadczona radna, dyrektorka szkoły, przedsiębiorczyni. Wspólnie z nią i z mieszkańcami zmieniliśmy Słupsk. Teraz będzie ubiegać się o stanowisko prezydentki. Jestem przekonany, że będzie kontynuowała rozwój Słupska. Szanowni Państwo, Polska dziś potrzebuje odnowy. Nie możemy stać obojętni wobec takiego wyzwania. Przyszedł czas, by wykorzystać naszą wspólną pozytywną energię. Przyszedł czas na stworzenie skutecznej alternatywy. Chcę Polski, w której nikt nie jest pozostawiony w tyle. Za wieloma działaniami władzy kryje się świat podziałów, który razi, niszcząc naszą demokrację i wspólnotę. Zamiast skromności i pokory dostajemy arogancję i butę. Zamiast porządku i zgody dostajemy ciągłą wojnę i postępujący chaos. Zamiast perspektyw na przyszłość nieustającą wojnę o przeszłość. Zamiast międzynarodowego szacunku mamy izolację.
Zamiast oszczędnego państwa wielkie nagrody, pensje i odprawy. Czeka nas maraton kolejnych wyborów. W najbliższych miesiącach będę jeździł po Polsce, pisał z wami nowy rozdział i zbierał cenne przykłady waszego lokalnego działania. Policzmy się, wiem, że jest nas wielu. Wszyscy marzymy o Polsce bezpiecznej, radosnej, otwartej, nowoczesnej, dumnej nie tylko ze swej historii, ale przede wszystkim ze swoich osiągnięć, ze swego miejsca w Europie i w świecie. Skończmy z pisaniem programów w gabinetach albo przy Nowogrodzkiej. Chcę stworzyć program dla Polski razem z wami. Zapraszam Was zatem do zbudowania ruchu społecznego, który odmieni dotychczasową politykę. Wspólnie poprzez rozmowy i pracę w całej Polsce. Chcę razem z Wami zbudować nową inicjatywę, której celem będzie skuteczne, sprawdzone w praktyce rozwiązywanie naszych realnych problemów. Spotkajmy się, policzmy się, niech w końcu coś się zmieni.